Dzień dobry, dzień dobry, tutaj TheTomaszek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i zapraszam na gameplaya z gry World of Tanks. Dodatkowo będzie ta ten odcinek, ta seria, możliwość też sprawdzenia nowej aktualizacji, która dzisiaj weszła, czyli siedem dwa. Przed chwilą zrobiłem dwie takie bitwy bez kamerki, ale tam nic ciekawego nie było. Nikogo nie zniszczyłem, więc nie ma czego żałować. W grę już tam gram, mam inne konto, ale niku nie podam, będę taki zły. Tutaj jest, jestem, TheTomaszek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli tak jak na YouTubie. Zostawiłem sobie z czterech początkowych czołgów tylko czołg y, radziecki i yy, francuski. No i te nacje będę chciał tylko rozwijać. No to tutaj mamy gościa, spróbujemy trafić. Nie weszło. O, weszło. Drugi strzał celny, no i go zniszczyli. Aj, blisko było. Trzeba się wycofać, bo zaraz ktoś tutaj uderzy w nas. Tak. No, jak na razie wygrywamy, ale jeszcze wszystko może się zmienić, więc jeszcze nie mówię, jak najprawdopodobniej będzie. Bo nie ma czego tu spekulować. Co my tutaj mamy? Kolegę. Tamtego czołgu nie będziemy. Tutaj też są dwa dobre, więc też nie będę się tam wciskał. Że to jest początkowy czołg jeszcze, no to... No oczywiście najsłabszy. Więc nie ma co tutaj zaszaleć jeszcze. No i przegrywamy. Próbuję coś tutaj wskórać. Nie, się ukrył za budyneczkiem, więc nie ma co podjeżdżać. Wtedy się pokażemy. O, tutaj jest paru. Tutaj można coś...
Chodź. Coś ta górka mi nie pasuje. Spróbujemy? Próbujemy. Aj, nie trafiłem. Się schował. A tutaj wyjedzie? Tak. Ale to szybko, nie będę kusił losu. O, teraz. Ktoś, ktoś nas uderzył. Oj się. O, nasza drużyna już przegrała, więc nie ma co oglądać. Wracam w następnej bitwie czołgiem francuskim. Do zobaczenia. Przepraszam, już jestem, ale telefon zadzwonił i z małym opóźnieniem do bitwy wchodzę, ale lepiej późno niż wcale. Ulepszyłem działo i radio, jak dobrze pamiętam, tak. Działo teraz mam piętnastostrzałowe serie i bardzo dużo amunicji. Tam parę osób jest. Oj, ktoś to. Trzeba, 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 trzeba. Spróbujemy tutaj coś. O, udało się zniszczyć. Na ślepo, ale wiedziałem, gdzie jest, więc mi się udało. Kurczę, kryjówki mi niszczą. No, ale mamy je fraga na tym gameplayu, więc już nie jest źle. Zaraz wracamy w radzieckim czołgu. Powróciłem, mamy trzydzieści sekund. Wróciłem w radzieckim czołgu M S jeden. Yy, mam nową wieżę, radio i silnik, więc może trochę szybciej będzie jeździł. Zaraz się i tak okaże. No jeszcze trzeba chwilkę poczekać. Się zastanawiam, czy na wzgórze, czy dołem pojechać. Hmm. Tamtędy pojadę. Moja ulubion-, moja ulubiona trasa. O, znak? Znaku nie przebił. Oj. Już zapomniałem, że to taki słaby czołg, bo już gram na trochę lepszych. Więc tak się zdziwiłem. A, nie będę jechał za najlepszymi czołgami.
O, chociaż coś rozwalił. Uhu! Ale samochodu to już nie rozwali. O nie, sam tu zostałem? Co za... Pojechali sobie na wzgórze, a ja tutaj sam zostałem. Mam nadzieję, że mnie nie zabiją tak szybko. Tam ktoś stoi, ale... O, ktoś tu mi przyjechał pomóc. Co mi się podoba. Ale tam ktoś dobry się, lepszy się schował. No cóż. Coś tam trzeba. Boję się wysunąć. Oj, dwóch tam jest. Kurczę, nie dam rady. Za mocny pancerz, trzeba się schować. Bo tym nic nie wskuramy. Trzeba znaleźć. A to już blisko są. No, my już blisko kryjówki. Nie, tutaj też się nie schowamy. Ale tymczasowo może być. Szybko, szybko. Chyba nas nie zauważyli. Nie, zauważył. Spróbuję pod ko- Co tu się dzieje? O ja! O ja. Tego się nie spodziewałem. Zaraz będzie francuski czołg F T siedemnaście. Przed nami następna bitwa francuskim czołgiem, jak to wcześniej mówiłem. Znowu na tą samą mapę, którą już znacie z tego odcinka. To będzie ostatnia bitwa, ponieważ chcę zobaczyć, jak to wygląda. I następ-, w następnym odcinku może uda się więcej. Tym razem pojedziemy wzgórzem, czyli tam tędy. Wymieniłem wieżyczkę, silniczek i zawieszenie, ale jakoś nie widzę różnicy w przyspieszeniu. Jedzie bardzo podobnie. Coś tam jest, czy to tylko strzał ktoś? Na tamtego dadzą radę. Już poszedł. Tamten za daleko, nie ma co.
Oj, strz. No i tracą nasi, tracą. I uciekł. Dobry gościu nawet. O, szybciej, bo nie chce mi się aż tyle czekać. Cały czas przypominam, że mamy piętnastostrzałowe seryjki. Nie, za daleko. Poza zasięgiem. No jak na razie remis. A gdzie tamten był? Jedna osoba. To ktoś go zestrzelił, tutaj sobie trzeba poczekać w krzeczuszkach. Bo nie ma po co się tam wydobywać. Spróbujemy coś temu zniszczenia. Ale żadnego nie trafiliśmy. Więc poczekamy, aż się załaduje. Może ktoś się tu pojawi w końcu. Dobra, podjedziemy jeden krzaczek. Coś tam kawałek jeszcze podjedziemy. O, tutaj ten krzaczuszek będzie bardzo dobry. O, takie krzaczuszki lubię. O, temu może trafimy. No nie, no nie mogę trafić. Kurczę, ja to mam zeza w tych seriach. Jak mam pojedyncze, to częściej trafiam. Tutaj czyściutko, ale nie będę chyba jeszcze ryzykował, żeby tak daleko przeskoczyć, bo to jednak mały kawałeczek jest. Ktoś by tu się przydał. O, jak na zawołanie. Cały czas remis, więc jeszcze otwarta droga do zwycięstwa. Ma kolega z niepełnym życiem. A tutaj czekam, a nikt się nie chce pojawić. Jak, przy, jak przyjedzie, to ja też przyjadę. Oj, tam ktoś mamy. Chodź tu. Tak, tak, widzę cię. No stoń, stoń. No i zniknął już. O, tam mamy ludzi. Gdzie on jest? Przez chwilę widziałem na mapce. No i jesteśmy wysunięci kawałeczek.
Kurczę, sześć procent zostało, ale seria mi się skończyła. Jest, udało się. No tylko czym tym czołgiem jakoś... Oj, i już po bitwie, zaraz się pojawię w garażu. Tam tą, tą bitwą skończymy dzisiejszy odcinek. Pierwszy raz pojawiłem się w garażu. Jeden czołg jest wolny, drugi w bitwie. No nie będziemy czekać i życzę miłego dnia. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie, co tam sobie chcecie robić jeszcze. No i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Żegnam. Bye bye.